Witajcie kochani! Ale się bardzo cieszę, że robimy ten kanał, to jest super. Dziękuję za wszystkie odpowiedzi na moje pytanie, co byście chcieli usłyszeć. Figlarz napisał coś o moim dorastaniu, że pamięta, jak byłem małolatem, studenciakiem i potem nagle się ożeniłem szybko i jak ja rozumiem takie dojrzewanie mężczyzny, jak to wyglądało u mnie. No i z tego, co rozumiem, było dosyć niekonwencjonalne, w tym sensie, że wielu ludzi dzisiaj mówi, że mężczyzna, żeby dorosnąć, zmężnieć, to musi wyjść z domu i tam na swoje i radzić sobie sam, bo inaczej się nie nauczy życia i tak dalej. U mnie to wyglądało inaczej z tego względu, że nie było pieniędzy na to, żebym sobie coś gdzieś wynajął. Chciałem zrobić studia, to musiały być studia weekendowe, bo nie było teologii dziennej w pobliżu, w Trójmieście, gdzie chciałem studiować i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tak się złożyło, że po prostu mieszkałem z rodzicami przez całe studia, ale kupiłem sobie jakiś tam najtańszy złom, żebym mógł dojeżdżać <laughs> do Trójmiasta, więc trochę byłem samodzielny w tym sensie, że te studia też fundowałem sobie sam od pewnego momentu i właśnie ten stary samochód i tak dalej. Mój ojciec, już teraz świętej pamięci, miał bardzo dużo zalet, wiele się mogłem od niego nauczyć. To, co najważniejsze dla mnie, co u niego widziałem, to taka wspaniała cecha charakteru dla mężczyzny, że się nigdy nie poddawał. Jak sobie czasem pomyślę, przez co on musiał przejść, jakie ciosy mu życie wymierzyło, no to jestem z niego dumny, że nigdy nie widziałem ani jednej oznaki, że się może poddać. Nie? Dzisiaj ludzie czasem się poddają. No i miał też pewnie trochę wad, natomiast na tym się nie skupiam. Właśnie to jest jedna z rzeczy, których nie lubię we współczesnej psychologii. Takie przekonanie, że będziemy powtarzać wszystko po naszych rodzicach, że to ciężko jest tego uniknąć. Ja jakoś zawsze się interesowałem tym, jak być najlepszym mężczyzną. Mierzyłem wysoko, chciałem być najlepszy we wszystkim i zacząłem się tym po prostu interesować. Czytałem jakieś książki, słuchałem jakichś audiobooków, obserwowałem po prostu mężczyzn, którzy mnie inspirowali. Myślałem, co bym mógł zrobić, żeby być tacy jak oni. No i Zorientowałem się, że charakter można sobie trochę zbudować samemu, tak trochę własnoręcznie, przez stosowanie różnych wyzwań i takiej twardej samodyscypliny. I oczywiście ważne jest też to, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie. To jest pierwszy nawyk z tych 7 nawyków skutecznego działania, popularna książka i bardzo mądra. Masz być proaktywny, a nie reaktywny, masz być świadomy, że to ty jesteś kowalem swojego losu i to jest w życiu mężczyzny najważniejsze, bo inaczej staniesz się ofiarą, więc będziesz za wszystkie swoje porażki oskarżał innych i w takim razie nie masz w ogóle możliwości, żeby się rozwijać. No bo jak masz poprawić swoje błędy? No nie ma opcji, bo jesteś przekonany, że to wszyscy inni są źródłami twoich problemów. No więc chodzi mi pokrótce o to, <laughs> mówiąc jednym zdaniem, że świat uważa, że trzeba chłopaka młodego jakoś tak przeczołgać, żeby on rzeczywiście miał doświadczenie takiego ciężkiego życia, żeby się nauczył. A ja siłą rzeczy musiałem spróbować trochę zmężnieć jakoś tak <laughs> przez teorię po prostu, przez przygotowywanie się psychiczne do ciężkich rzeczy. Nie miałem, że tak powiem, takiego męczeństwa klasycznego. Musiałem sobie zafundować męczeństwo białe, bo to jest odniesienie do pierwszych wieków chrześcijaństwa, gdzie prześladowania trochę ucichły, no a święci nadal mieli takie wersety w Piśmie Świętym, że musimy znienawidzić swoje życie czy swoją duszę i tak dalej. I oni się zastanawiali, o dziewczynki, proszę, idźcie sobie. <laughs> Oni się zastanawiali, jak ja mam znienawidzić swoją duszę, swoje życie, na czym to polega, skoro prześladowania ustały. I tak powstało męczeństwo białe. I ja musiałem sobie trochę takie zorganizować, tak to widzę w moim życiu, żeby zmężnieć. To musiałem sam sobie zbudować charakter, nie przez ciężkie okoliczności życia, bo miałem całkiem dobre, chociaż no było trochę biednie, no to może tak. To sprawiło, że jestem oszczędny, że szanuję wszystkie moje własności, samochód, czas, pieniądze i tak dalej. Ale miałem kochających rodziców, ciągle mieszkałem w domu z rodzicami i tak dalej. Więc Jestem za tym, żeby trochę łamać konwencje i te przekonania światowe, że nie jest to możliwe, żeby dojrzeć, żeby zmężnieć, jeśli nie zostaniesz wrzucony <laughs> w magiel, w wir tego świata. Jestem przekonany, że każdy może po prostu sobie wyobrażać, bo to jest autentycznie nauka to teraz udowadnia, że wyobrażanie sobie siebie, kiedy jestem w jakichś sytuacjach, no w ten sposób nasz mózg naprawdę przygotowuje się do takich sytuacji, które sobie wyobraża. Autentycznie tak to działa. Więc jest to możliwe, żeby zmężnieć, żeby być dojrzałym, jeśli przygotowujesz się psychicznie w taki sposób do przyszłego życia, jeśli dzisiaj w rzeczywistości uprawiasz sobie, że tak powiem, takie białe męczeństwo, czyli narzucasz sobie taką najostrzejszą dyscyplinę, jak jesteś w stanie, tak? Bo wiadomo, że wchodzi cały temat jakiegoś wypalenia i tak dalej, chociaż mam wrażenie, że dzisiaj zbyt wielu młodych ludzi <laughs> szasta tym terminem. Mam wrażenie, że bardzo pomagają w tym takim dojrzewaniu emocjonalnym, dorastaniu lektury, zwłaszcza z tych najgorszych okresów ludzkości, jak wiecie, zsyłka na Syberię i tam życie w tych łagrach. Są takie świetne książki, które są wspomnieniami więźniów właśnie z tamtych czasów, z tamtych miejsc. I oczywiście takim klasykiem, tak, zdaje się, w Polsce jest pan Herling Grudziński, nawet nie pamiętam, jak się nazywa książka. Natomiast ja jeszcze bardziej polecam, no trochę może to jest z tego powodu, że to jest jakoś mi bliskie, bo moja mama studiowała na ASP w Gdańsku, na Akademii Sztuk Pięknych i tam miała takiego profesora od malarstwa, który się nazywał Adolf Popławski. I on napisał taką książkę, ona ma chyba różne tytuły, ale 12 lat katorgi czy 12 lat łagru. W każdym razie jego nazwisko jest dosyć takie oryginalne, więc pewnie znajdziecie, chociaż nie wiem, ile jest sztuk dostępnych w internecie tej książki, no bo to taki po prostu profesor z Gdańska. Nie wiem, jaki był nakład tej jego historii, natomiast to było dla mnie jeszcze, jeszcze ciekawsze. Zwłaszcza, że to taki oryginalny zawód, prawda, malarz. Jak życie w obozie sowieckim wyglądało z punktu widzenia malarza. <laughs> Bo tam takie ciekawe historie, że ludzie do niego przychodzili i mówili: ej panu, bo tak się śmiali Ruscy z Polaków, że mówią do siebie per pan. I oni mówili do niego: ej panu, narysuj mi tam Matkę Bożą na liście, bo paczki przyjeżdżały do więźniów, do tych obozów i ci więźniowie chcieli, żeby im rysować, że to Matka Boża sama doniosła <laughs> tą paczkę do tego więźnia i tak w podzięce taki list z taką ilustracją wysyłali do swojej rodziny. Bardzo ciekawe historie, no, ale chodzi o to, że czytanie takich książek bardzo uświadamia człowieka, sprawia, że tak pokornieje i dojrzewa, co może się niektórym nie mieści w głowie, no bo to właśnie chodzi o takie ćwiczenia, no, myślowe, tak? <laughs> To brzmi bardzo biednie, przygotowywanie się psychiczne do ciężkiego życia, a jednak koniec końców stwierdzam na podstawie własnych obserwacji, że po prostu w moim życiu to zadziałało, słuchajcie, bo sporo na mnie trudnych rzeczy spadło. No i oczywiście to nie tylko, wiecie, bo tak trochę mówię z punktu widzenia takiego ludzkiego, światowego, takie domowe sposoby na dojrzewanie, <laughs> ale jak najbardziej wiara, oddanie się Jezusowi Chrystusowi, proszenie Ducha Świętego, żeby był we mnie i tak dalej, ale to wszystko właśnie musi być ukierunkowane w ten sposób, że muszę narzucać sobie dyscyplinę, muszę się wyrzekać różnych rzeczy, muszę sobie postanawiać różne rzeczy. Ale koniec końców właśnie do tego zmierzam, że to zadziałało i właśnie jak tata mi zmarł, nie mam żadnych uwag co do siebie. Wow, brzmi pysznie, ale mogę powiedzieć tak jak święty Paweł, moje sumienie niczego mi nie wyrzuca, przynajmniej w tej kwestii. Tak samo kiedy właśnie brałem ślub z Hanią i kiedy później mieliśmy jakieś tam różne problemy. Weź kocie, bo cię rozjadę. No to ze wszystkich jakichś tam problemów wychodziłem obronną ręką, jak to się mówi. I się nie wstydzę niczego. Więc tak naprawdę tyle. Nie wiem, co jeszcze dodać. Koniec końców chodzi o to, jeszcze raz powtórzę, że można sobie samemu zafundować szkołę życia. Nie musi to być jakiś poligon, na którym stracimy zdrowie, czy nabawimy się w jakichś innych problemów. Tylko można to zrobić właśnie w takiej formie pilnego, z oddaniem po prostu odrobienia pracy domowej. Można to sobie odrobić w domu. Takie dojrzewanie i przygotowanie do przyszłego niełatwego życia. Także bądźmy pilni, czyńmy postanowienia, wyrzekajmy się tego, co niepotrzebne, co nas spowalnia i bądźmy pełni ufności, że Pan nas będzie prowadził. To Jego obecność w naszych wnętrzach jest najważniejsza. Amen. Dzięki za pytanie i wszystkiego dobrego. Shalom!